Co zrobić, gdy w Twoim biznesie ciągle pojawiają się nowe projekty, nowe zadania i wszystkie z nich wydają się ciekawe i atrakcyjne? W pewnym momencie w biznesie, u nas się tak stało i wiem po znajomych przedsiębiorcach, że również u nich też tak jest, że w pewnym momencie tych zadań, tych projektów, tych rzeczy, w które chcemy wejść, jest tak dużo, że nie wiemy w co, co zrobić. Często skaczemy od projektu do projektu, próbując wszystko pogodzić, ale w praktyce nie jest to możliwe. A często też dochodzi do takiego zablokowania, że mamy tak dużo projektów, że już nie wiemy, w co w ręce włożyć i nie robimy nic. I dzisiaj pokażę, jak ja w praktyce zarządzam właśnie taką sytuacją, że tych projektów jest tak dużo i jak udaje mi się trzymać mniej więcej kurs do jednego projektu i jak staram się te inne kategoryzować tak, żeby mi nie zakłócały pracy. Zapraszam do odsłuchu dzisiejszego odcinka, w którym powiem, jak poradzić sobie z natłokiem obowiązków, projektów, szczególnie gdy prowadzisz biznes. Cześć, nazywam się Rafał Solarek, a Ty słuchasz podcastu Od nowa nie znaczy od zera, w którym mówię o tym, jak zmieniliśmy swoje życie, przeprowadzając się na Teneryfę i jak zbudowaliśmy od zera bez doświadczenia biznes online. Opowiadam również o mojej drodze poznawania siebie i budowania w związku z tym nowego biznesu w zgodzie ze sobą i swoimi wartościami. Wszystko po to, aby zainspirować Cię do podążania własną ścieżką, do życia na własnych zasadach, aby mieć więcej wolności w życiu zawodowym i prywatnym. Ten odcinek podcastu, tak jak i wiele z poprzednich, jest zaczerpnięty żywcem z mojego życia, jest inspirowany tym, co przeżywam ja i moja żona w biznesie. I u nas zrobiło się aktualnie podobnie, że mamy tak dużo projektów, tak dużo możliwości, że nie do końca wiemy, w co wejść, w co nie chodzić i co chwilę pojawiają się nowe, korzystne, ciekawe rozwiązania. Ale od początku, jak to się zaczęło? Jak zakładaliśmy biznes, to myślę, że tak jak większość osób, które mnie słucha i które działa w biznesie lub chce zacząć, początki wyglądają tak, że bierzemy wszystko za niskie stawki, jakiekolwiek zlecenie w obrębie gdzieś tam naszych zainteresowań, tak żeby to ruszyło, nabrało trakcji, żeby ci klienci się pojawiali, żeby po prostu zarabiać. Natomiast z czasem poznajemy pewne metody zarabiania, które teraz na przykład widzę osoby, które bardzo by chciały, nie wiem, zarabiać na przykład na stronach internetowych, a my, mimo że mamy możliwość, mamy nawet dopływ leadów na strony internetowe, to nie chcemy już ich robić, bo już to robiliśmy i wiemy, że nam to nie do końca odpowiada. Nie będę rozwijał tematu dlaczego, ale no nie chcemy na przykład robić stron internetowych dla mniejszych firm. Natomiast w pewnym momencie, teraz u nas to jest szósty rok prowadzenia biznesu, przychodzi taki moment, że tych projektów jest bardzo dużo, że mamy znajomych przedsiębiorców, mamy nowe osoby, które poznaliśmy gdzieś tam w internecie, sami mamy ogromne doświadczenie, przez te sześć lat zrobiliśmy mnóstwo produktów cyfrowych, kilka jakichś tam społeczności mniejszych, wiele usług, poznaliśmy wiele osób i to wszystko sprawia, że tych biznesów jest tak dużo, możliwości potencjalnych, jakby jeszcze dochodzi do tego dzisiejszy świat, który oferuje nam praktycznie nieograniczoną możliwość przebranżowienia się, szczególnie teraz jeszcze jak weszła sztuczna inteligencja, tych programów, tych możliwości, tych idei jest tak dużo, że nie wiemy, za co się zabrać. I to jest bardzo, bardzo trudne, no bo coś musimy robić, w którąś stronę musimy iść, ale jeżeli będziemy chcieli wszystkie te projekty złapać i wdrożyć w życie, to może nam się nie udać.
I dopiero ostatnio zacząłem tak naprawdę rozumieć, o co chodzi z tym, że z czasem w biznesie jedną z najważniejszych umiejętności nie jest wcale sprzedaż czy marketing, a po prostu umiejętność odmawiania, umiejętność mówienia nie pewnym projektom, pewnym ludziom i pewnym rzeczom. Od trzech miesięcy, mniej więcej jak zamknąłem agencję marketingową, zrobiłem sobie właśnie taki plan, chyba pierwszy raz świadomie jak prowadzę biznes, zrobiłem taki plan, że przez najbliższe trzy miesiące poświęcam fokus na, na wybrane rzeczy i dokładnie podzieliłem mój tydzień na te dokładne rzeczy, na te wybrane rzeczy. Będę mu o tym mówił w dalszej części filmu i się bardzo tego trzymam, ale dopiero teraz, gdy to zrobiłem, zauważam, jak duża jest pula możliwości i jak dużo tych wszystkich rzeczy wokół się pojawia. I do tej pory było tak, że jak coś się pojawiało to i uważałem, że jest ciekawe, to starałem się to robić, starałem się gdzieś to wepchnąć albo oddelegować, albo przynajmniej zapisać na mojej liście w programie, do, gdzie spisuję wszystkie zadania, żeby gdzieś to było, tak? Bo to jest taka moim zdaniem, o, ważna jakaś myśl, ważna idea, ważny projekt, nie mogę o nim zapomnieć. No i to się piętrzyło, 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 było tego bardzo dużo. A teraz faktycznie bardzo mocno się skupiłem na tym, żeby dowieść kurs dla prawników online. Staram się bardzo w tej niszy operować i sam widzę, że te pokusy pojawiają się co chwilę. Co chwilę gdzieś tam zobaczę jakiś film na YouTubie, który mnie zainteresuje, nie wiem, o budowaniu marki osobistej i już idę trochę w tą stronę i dopiero się tak sam w sobie łapię na tym i mówię nie, te trzy miesiące od stycznia do marca, do końca marca postanowiłeś, że będziesz się skupiał na prawnikach, więc nie możesz skakać między projektami, bo to nie wyjdzie na dobre ani tobie, ani temu projektowi. I ten odcinek po tym wstępie chciałbym podzielić jeszcze na dodatkowe dwie części. Na początku powiem takie ogólne zasady, które wyciągnąłem z dwóch bardzo ważnych książek właśnie w kontekście zarządzania czasem, a niektórzy mówią, że zarządzania energią i dobieraniem projektów, a później powiem, co dokładnie zrobiłem i czy to działa w moim przypadku. Jeżeli chodzi o takie kategoryzowanie, priorytetyzowanie swoich zadań, swoich projektów, to bardzo polecam książkę Esencjalista. Książka Esencjalista jest takim zbiorem przemyśleń na temat tego, jakie zadania, projekty przyjmować, a jakie nie. I tamte kryteria są bardzo wyśrubowane i moim zdaniem bardzo dobrze, że takie są, bo w dzisiejszym świecie tych projektów, tych pomysłów jest tak dużo, tych możliwości, że jeżeli nie będziemy mieć tych wysokich standardów przyjmowania pewnych rzeczy, to po prostu nie damy rady się z tym załapać, jakby poukładać sobie to, żeby faktycznie wszystko dowozić. Tam jest taka zasada dziewięćdziesiąt procent, czy powiedzmy dziewięćdziesięciu punktów, że każdy projekt, który do nas przychodzi, każde pytanie, każdy nowy pomysł musimy oceniać w skali od zera do stu punktów. Jeżeli projekt nie dostanie dziewięćdziesięciu punktów, tylko powiedzmy osiemdziesiąt dziewięć lub poniżej, to odrzucamy go z automatu. Tam jest takie powiedzenie po angielsku, że jest hell yeah albo no, czyli albo, już gdzieś tam już wspominałem o esencjaliście, albo się mega zgadzamy na taki projekt, czujemy, że to jest to, że wszystko nam tu klika, że ten projekt jest super, A jeżeli znajdziemy jakieś minusy, to go odrzucamy, bo tych projektów jest tak bardzo dużo, że nie możemy zrobić wszystkich dobrych projektów, dobrych dealów, tylko musimy wybrać te najlepsze. Po prostu nie starczy nam czasu. Jeżeli chodzi właśnie o ten czas, to ja mam wrażenie, że przez ostatnie kilka miesięcy przeszedłem bardzo dużą przemianę, jeżeli chodzi o patrzenie na czas. I teraz czytam drugi raz książkę, która mocno mnie w tym ukształtowała, bo pierwszy raz ją przeczytałem, spodobała mi się, ale nie wyciągałem z niej lekcji tak praktycznie, w sensie nie, nie notowałem, nie robiłem jakichś zadań, że o dobra, to teraz zgodnie z tą książką będę robił tak i tak i tak. Ale teraz jak czytam ją drugi raz, to zauważam, że bardzo moje życie wygląda podobnie jak w tej książce przez ostatnie trzy miesiące. Przeczytałem ją, spodobała mi się i gdzieś tam podświadomie mi się mocno zintegrowały zasady, które zostały wyrażone w tej książce i to zdecydowanie jest jedna z mocniejszych książek, jakie przeczytałem w ostatnim roku i bardzo ją polecam. Książka nazywa się cztery tysiące tygodni. I w kontekście tego, o czym dzisiaj mówię, o tym, że mamy nawał obowiązków, dużo projektów, w każdy chcemy wejść, bo każdy wydaje się ciekawy, intratny, rozwijający, to tam myślę, że taka najważniejsza myśl z tej książki to jest to, że musimy zaakceptować, musimy pogodzić się z tym, że nie zdążymy w życiu zrobić wszystkiego, co chcemy. Nie jesteśmy w stanie zrobić wszystkiego, co chcemy. To jest bardzo ważna myśl, szczególnie w tym czasie, który teraz mamy. sto, dwieście, trzysta lat temu życie wyglądało nieco inaczej, a może i bardzo inaczej. I ludzie, chociaż pojawiały się już jakieś, bo też w tej książce jest napisane, pojawiały się takie pewne sytuacje, że ludzie właśnie starali się w kalendarz wrzucić więcej niż się da, to tak naprawdę życie nigdy nie przyspieszało tak szybko, jak przyspiesza w dzisiejszych czasach. Więc to pogodzenie się jest bardzo ważne. Ja to widzę na kilku poziomach. Ja na przykład umiem się pogodzić z tym, że nie zdążyłem dowieść coś, co obiecałem, że dzisiaj zrobię, ale robiłem coś, co było w danej chwili dla mnie ważniejsze. Świat się nie zawali. Na szczęście to się nie zdarza często, ale zdarza się tak, że ja muszę na przykład kogoś przeprosić, tak? Że obiecałem ci, że to dowiozę, ale był ten dzień, że ja na przykład nagrywałem podcast i to jest mój priorytet numer jeden na przykład w piątki i ja w piątki nie usiądę do robienia klienta, do robienia kursu czy czegoś innego, jeżeli nie nagram odcinka podcastu. To jest dla mnie absolutny priorytet i tak sobie to ustaliłem. I tak samo w kontekście nagrywania kursu ustaliłem, że to jest priorytet i muszę mieć go w czwartek, w środę nagrany. Jeżeli nie będzie, no to w, w piątek będzie to pierwsze zadanie na mojej liście. Więc zachęcam do przeczytania obydwu pozycji, ale przede wszystkim do zapamiętania tej myśli, że nie jesteśmy w stanie zrobić wszystkiego. Moim zdaniem, i w ogóle na mnie to tak zadziałało, ta myśl zadziała bardzo uwalniająco. W sensie zdałem sobie sprawę, że faktycznie tak jest i gonienie tego króliczka i tych wszystkich zadań jest po prostu niemożliwe. Często ludzie starają się to wszystko połączyć, na przykład prowadzą pięć dużych projektów naraz i każdy idzie ślimaczym tempem do przodu i moim zdaniem to też nie jest dobry sposób na rozwijanie biznesu czy projektów. Więc bardzo zachęcam do przemyślenia tych dwóch tematów, tych dwóch pozycji. I co dokładnie ja zrobiłem, żeby się jakoś trzymać w tych ryzach? Tak jak postanowiłem, zamykam agencję marketingową i robię kurs online dla prawników, ale jednocześnie mam jednego dużego klienta na obsługę kampanii reklamowych I nagrywam ten podcast. Więc mój tydzień został podzielony na bloki czasowe, takie jak szacowałem, ile potrzebuję na każde z tych trzech zadań, bo tak naprawdę są to właśnie zadania związane z kampanią reklamową, z tworzeniem kursu dla prawników i z tworzeniem podcastu. No i mniej więcej godziny dobrze ustaliłem, bo tak wyszło, że dwa dni na kampanię reklamową, dwa dni na kurs online i jeden dzień na podcast w tygodniu. No i zawsze dodatkowe rzeczy wchodzą, więc każdego dnia mam mniej więcej pół godziny do godziny takiego wolnego czasu, żeby faktycznie móc zrobić rzeczy, które wpadną po prostu dodatkowo, no bo jeszcze gdzieś tam z agencji są jacyś klienci, jakieś dodatkowe współprace i tak dalej. I bardzo mocno się tego trzymam. Myślę, że to by nie wystarczyło, jeżeli bym nie miał dodatkowo tego, że ja ten kurs dla prawników przedsprzedałem, sprzedałem ileś tam dostępów i ja muszę ten kurs teraz nagrać do marca. Co tydzień nagrywam jeden moduł, teraz już mamy połowę kursu zrobionego i gdybym nie miał tego bata nad sobą, że muszę ten kurs nagrywać, być może bym gdzieś po miesiącu zboczył z tej drogi, szczególnie że w styczniu sprzedaż tego kursu nie była aż tak duża, jak ją założyłem. Osoba jedna dołączyła, a myślałem, że będzie ich dwa, trzy, kil-, dwie, trzy, kilka. I może jakbym już ten kurs miał nagrany, to bym porzucił ten pomysł. Ale teraz wiem, że do marca muszę cisnąć i nie dość, że nagrywam, to jeszcze staram się gdzieś tam backstage pokazywać na Instagramie, gdzieś trochę promować ten kurs, żeby to nie było tylko, że nagrywam, ale też się dzielę tym procesem twórczym, bo to też, y, po prostu zwiększa sprzedaż. No i dodatkowo w tym z innymi moimi rzeczami też mam takie mocne przykazanie, że ja widzę efekty, tak? W sensie robię tą kampanię reklamową, muszę ją monitorować regularnie, żeby ona dobrze działała i ten podcast po prostu widzę, że co tydzień wychodzi odcinek i to jest takie moje minimum, że ten co tydzień odcinek musi się pojawić. I oczywiście jak planowałem te trzy miesiące, to chciałem jeszcze postować na Instagramie, chciałem jeszcze rozwinąć bloga marketingu prawników, bo tam mam takie duże plany, żeby to zrobić taki trochę jak serwis, gdzie będę zarabiał na ruchu i na afiliacjach, ale tego się nie da wszystkiego połączyć. I mimo, że teraz na przykład w dwa tygodnie temu napisał do mnie jakiś copywriter, z którym dobrze mógłbym współpracować na przykład na tym blogu, to mu wprost napisałem, dobra, to jest fajna propozycja, ale odezwij się do mnie w kwietniu, bo ja do końca marca jestem zajęty. I tych propozycji pada naprawdę dużo i to jest pierwszy raz, kiedy w życiu widzę naprawdę, że ja odmawiam i nie biorę tych nowych projektów. I mimo, że może by były bardziej intratne i jakieś bardziej fajniejsze dla mnie, to nie robię tego, bo do marca muszę się skupić na tym. I myślę, że szereg pozytywnych implikacji z tego wynika, że po prostu ten projekt dowiozę szybciej, w lepszej jakości i dopiero później ewentualnie będę mógł się zastanowić, co robię w kolejnych trzech miesiącach. I choć tutaj się nie posługuję tą książką dwunastotygodniowy rok, to myślę, że to jest dobre połączenie. W sensie czytałem tą książkę, ale teraz jakby te trzy miesiące to trochę przypadkowo zaplanowałem, że akurat trzy miesiące, bo tak mi wychodziło na nagranie kursu. Natomiast jeżeli ktoś chciałby takie sobie ciągi robić trzymiesięczne i czuje, że więcej nie może przy jednym projekcie wytrzymać albo ma tak dużo projektów, to właśnie te trzy miesiące moim zdaniem to jest taki dobry czas, żeby zrobić sobie, dobra, przez trzy miesiące skupiam się na tym projekcie albo na rozwinięciu Instagrama, albo na pozyskaniu klientów na tą usługę i przez te trzy miesiące odmawiam wszystkiemu innemu. I dopiero zobaczysz, jakie będą efekty. Bo to jest mega ważne. Ja też wśród innych przedsiębiorców, jak się obracam, internetowych, to widzę, że to jest chyba największy problem dzisiejszych czasów. Nie wiedza, bo wiedza jest dostępna, nie jej wdrożenie, nie wybranie jakiejś taktyki, Tylko skupienie swojego czasu na tych rzeczach, które naprawdę są istotne, żeby nie robić rzeczy nieistotnych, żeby nie robić projektów po łebkach, żeby nie robić stu projektów naraz, tylko skupić się faktycznie na tym, żeby te projekty rosły i żeby to dawało wartość ludziom, dla których je robimy. I dlatego mam taki większy fokus i klarowność w tym, co działam. I teraz, czy to wszystko, co ja wiem i co tu przedstawiłem, czy działa w praktyce? Generalnie mniej więcej tak, jakby wyrabiam się w tydzień w tydzień, mimo że teraz mamy w ogóle bardzo trudny okres chorobowy w domu i wszyscy my byliśmy na antybiotyku, dzieci w domu, więc tej, tego czasu było mniej, ale mimo wszystko na chwilę obecną jesteśmy w połowie lutego, dowożę to, co miałem dowozić, podcast się pojawia, kampania reklamowa działa, a kurs dla prawników jest regularnie wstawiany. Tylko jestem bardziej wyczulony na te wszystkie okazje i czasem mi jest po prostu szkoda, że widzę, że coś się pojawiło i no nie mogę tego zrobić, tak? Ale jak sobie przygotowałem ten taki background teoretyczny i wiem, jak to działa i wiem, że takie projekty będą do mnie spływać i będą takie propozycje się pojawiać, to łatwiej mi jest odmawiać i faktycznie bardzo się cieszę, że to się tak, tak właśnie funkcjonuje. Więc na zakończenie już bardzo, bardzo zachęcam do refleksji nad tym, jak ty działasz i jakie projekty robisz, bo naprawdę jest sporo ludzi, którzy działa na dużą skalę i robi kilka projektów i żadnego nie jest do końca zadowolony i jeżeli pojawi się nowa okazja w kolejnym tygodniu, <clears throat> to jeszcze spróbuję wrzucić w kalendarz. Niestety, ale wszystkiego zrobić się nie da, szczególnie jeżeli chcemy jak najwięcej zachować tego balansu między życiem a pracą. Niektórzy mówią, że tego się nie da rozdzielać, no ale jakby ja to dalej rozdzielam. Chodzi o pracę zawodową i życie prywatne, żeby mieć czas na wszystko, chociaż po jednej, dwóch czynności z każdego jakby aspektu naszego życia, tak? Chodzi o rodzinę, chodzi o pracę, chodzi o sport, chodzi o jakiś tam czas spędzony na nierobieniu niczego, żeby chociaż trochę wygospodarować czas na wszystko, żeby dla mnie przynajmniej ta harmonia i ten balans jest bardzo ważny, dlatego ten sposób zarządzania projektami i swoją energią i takiego zobowiązania się, że okej, przez trzy miesiące nie robię nic innego, jest dla mnie bardzo korzystne i mam nadzieję, że dla innych też będzie. Na dzisiaj to już wszystko. Pozdrawiam z Wyspy Wiecznej Wiosny. Rafał Solarek. Hej.